Witam serdecznie na dzisiejszym zdrapingu za siedemdziesiąt siedem, świąteczne odliczanie, krzyżówka X L, perły rubiny, zielona pensja, czas na premię, askier, duży lotek, kocham zdrapki, szczęśliwe linie, kasa wpada i Lucky siedem. Lucky siedem z numerem osiemdziesiątym. W bonusie kwiat wygrywa trzydzieści albo jedenaście, jest osiemnaście, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście, dwadzieścia osiem. O, ale jest i jedenaście, dwadzieścia trzy, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć, a pod jedenastką wpada dwójka zwrotu i kontrolny trzy razy A. Kasa wpada, osiemdziesiąta piąta. Winogrono, banany, serce, jabłko, korona, podkowa, pik, pierścień, ananas i wiśnie. Szczęśliwe linie, tęcza, banan, księżyc, krab. No i tutaj pusto. Kocham zdrapki z numerem dwudziestym dziewiątym. I tu wygrywa siedem, dwadzieścia dwa, trzydzieści albo trzynaście, trzydzieści cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, dwa, szesnaście, osiemnaście, dwanaście, trzy, czternaście, jeden, dwadzieścia jeden, sześć, osiem i trzydzieści dwa. I tu kontrolne różne. Duży lotek z numerem siódmym.
sześć, czterdzieści dwa, trzy, dwa, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa, jedenaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem, trzydzieści dwa i trzydzieści dziewięć, dziesięć, trzynaście, trzydzieści dwa, czterdzieści, czterdzieści jeden, tu też pusto, dwa, dwanaście, dwadzieścia jeden, trzydzieści sześć, czterdzieści siedem, sześć, osiemnaście, dwadzieścia siedem, trzydzieści, czterdzieści dwa, piętnaście, dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, trzydzieści dwa i trzydzieści siedem, dwa, siedemnaście, dwadzieścia pięć, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści dwa i czterdzieści trzy. Tutaj pusto. Kontrolne różne. Askier z numerem czterdziestym pierwszym. I w asie po... O, podkowa, podkowa. O, i as wygrany. Trzy podkowy. Gra druga, dzwonek, gwiazda. Pierścień, cukierek. Sowa, arbuz. Flaming, ananas. Słońce, słońce i kotwica. Moneta i sowa. Także jedyna wygrana pod asem. W asie to podkowy i tutaj wpada piątka zwrotu. I kontrolny trzy razy C. Czas na premię z numerem trzecim. dwadzieścia osiem, dziewięć, sześć, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, osiem, siedem, trzydzieści dwa, trzy, siedemnaście, trzydzieści jeden, czternaście i jeden. I tutaj pusto. Zielona pensja, dwudziesta pierwsza, trzydzieści jeden, dwanaście, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden, siedemnaście, dwadzieścia cztery, sześć, dwadzieścia dziewięć, trzynaście, trzydzieści trzy, dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia trzy, osiemnaście, jeden, dwadzieścia dziewięć i trzydzieści jeden, a pod trzydzieści jeden wpada piąteczka zwrotu i kontrolne trzy razy L. Perły rubiny numer siedem. trzydzieści jeden, trzydzieści dziewięć, trzydzieści osiem, trzydzieści trzy, trzydzieści sześć, trzynaście, dwadzieścia trzy, jedenaście, czternaście, piętnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, dwanaście, trzydzieści siedem, szesnaście, dwadzieścia dwa, dwadzieścia jeden, dwadzieścia cztery. O, ale jest naszyjnik. I siedemnaście. A pod naszyjnikiem wpada dyszka zwrotu. I kontrolne trzy razy W. Krzyżówka X L z numerem ósmym. Y F Z. E U L. P A B. V N S. T I J.
O H R, Paszport, Utopia, Notariusz, N E R, Aster. No i krzyżówka jest pusta. Mnożnik był razy jeden. W bonusie było czterdzieści. Ale kontrolne są różne. I na koniec świąteczne odliczanie z numerem siódmym. Pod jedynką są sanie, dwójeczka, ciuchcia, świeca, kożuch, kominek, stroik, czapka, trąbka, łyżwa, skrzat, jedenaście skarpeta, dwanaście choinka, trzynaście tutaj rękawica, lizak, szyszki, karta, dzwonek, anioł, gwiazda, kula, sople, bałwan, piernik i w ostatnim polu jest renifer i kontrolne. Różne świąteczne odliczanie tutaj nie sprzyja. Podsumowując dzisiejszy miksik za siedemdziesiąt siedem wpadły cztery wygrane. Pod naszyjnikiem dyszka, w perłach rubinach, w zielonej pensji wpadła piąteczka, w asie wpadły trzy podkowy i też piąteczka i w Lucky siedem wpadło dwa złote, co w sumie daje dwadzieścia dwa złote na siedemdziesiąt siedem inwestycji. Dzięki piękne za oglądanie, zapraszam jutro i trzymajcie kciuki. Na razie, cześć!